Sytuacja jest krytyczna. Gwardia Mobiusa przejęła placówkę badawczą i wykorzystała ją do stworzenia potworów. Mogę je wyeliminować, wykorzystując prototyp mecha o nazwie Balius. Zbierzcie do niego części, żebym mogła go aktywować. Musicie się spieszyć.
Powij więcej nadrządców! Znają najlepsze dowcipy. Zasypcie pole walki z tetalitami! Są bardzo pomocne i świetnie wyglądają.
Jeśli się nie pospieszymy, Gwardia Mobiusa wygra!
Te dranie chcą zniszczyć nasz dom! Nie pozwól im! Aktywacja udana. Jestem gotowy niszczyć.
Kończy nam się czas. Pospieszcie się, przecież nie chcecie tutaj umrzeć.
Rój to największe zagrożenie dla cywilizacji.
Baza na nasi sojusznicy są atakowani. Badania zakończone. Nasi sojusznicy są atakowani. Nasi sojusznicy są atakowani.
Jesteśmy na półmetku. Balius będzie niedługo gotowy.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Złoczyńcy się zbliżają! Oby wystarczyło nam energii.
Nasi sojusznicy są atakowani. Nasi sojusznicy są atakowani. Nasi sojusznicy są Badania atakowani. Zakończone. Nasi sojusznicy są atakowani. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Nasi sojusznicy są atakowani.
Wysłać posiłki na linię frontu.
Baza naszych sojuszników.
Użycie innej kom...
Gwardia Mobiusa się nie poddaje. Cały czas próbują ocalić swoje materiały badawcze, chociaż my niszczymy ich cenne eksperymenty. Dopilnujcie, żeby ich pociąg nie dotarł do celu, dobrze?
Nasi sojusznicy są atakowani. Ulepszenie badania zakończone. Nasi sojusznicy są atakowani.
Twoje jednostki są atakowane.
Musisz ustawić to w polu zasilającym.
Skuteczność to chyba wasze drugie imię. Mamy już wszystkie części. Kończę przygotowywać Baliusa do działania. Do zobaczenia wkrótce. Zaraz stracicie szansę na zaatakowanie pociągu.
Wróg się zbliża, moi mali koledzy. Wyjdźcie mu na powitanie!
Świetnie. Pociąg został zniszczony. Gwardia Mobiusa nie dostanie swojego transportu.
Twoje jednostki są atakowane.